Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Za nami ostatni finałowy odcinek serialu Obi-Wan Kenobi, czyli najnowszy serial ze świata Gwiezdnych Wojen, dostępny na platformie Disney+. No i powiem wam tak, no oczywiście obejrzałem ten odcinek i dzięki waszej pomocy z ostatnich 5 odcinków zrozumiałem tutaj naprawdę sporo, dużo się dowiedziałem, no i mógłbym powiedzieć, że zrozumiałem ten finał. I czy był to dobry finał sezonu? O tym sobie opowiemy później. Zrobimy też sobie taką krótką recenzję laika, gościa, który nie zna się aż tak jak ty, drogi widzu, na Gwiezdnych Wojnach. Powiem wam, czy mi się serial podobał, czy doniósł, że tak powiem. No ale najpierw mam parę pytań związanych z samym finałem. Jest ich dość mało, bo tylko dwa. Mianowicie pierwsze pytanie już sobie zapisałem. Czego Reva chciała od Luka? W piątym odcinku dowiedzieliśmy się, że Reva dowiedziała się, gdzie jest Luke, że znajduje się na Tatooine. No więc poleciała tam, nie wiadomo jak przeżyła, to znaczy, no dobra, nieważne. Zemsta czyni cuda dla woli przeżycia, jak powiedział Wielki Inkwizytor. W każdym razie znalazła się na Tatooine cała i zdrowa. No wiadomo, trochę ją tam jeszcze bolało, ale kurde, bez przesady, przebicie mieczem świetlnym powinno zostawić ślad, albo przynajmniej siniaka. A ona sobie latała, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Przecież nie minęło pół roku albo 5 lat. Rana nie miała czasu się zabliźnić, minęło pewnie z jeden dzień albo kilka godzin. No ale to jest takie nieważne. Odpowiedzią na takie pytanie jest zawsze moc, z tego co kojarzę ze świata Gwiezdnych Wojen. W każdym razie w odcinku 6 powiedziała, że ona chce dla Luka sprawiedliwości. O co tu chodziło? Później były flashbacki, jak Anakin zabija tych wszystkich młodziaków, jak próbuje zabić Revę. Czyżby ona chciała dokończyć zadanie Anakina, teraz już Lorda Vadera oczywiście, bo później mówiła, że nie mogąc zabić tego Luka, powiedziała, że zawiodła Vadera, że nie mogła dokończyć tego, co tam on zaczął. I o co tu tak naprawdę chodziło? O jaką sprawiedliwość jej chodziło? Możesz mi to proszę, drogi widzu, wyjaśnić. Drugie pytanie to oczywiście wiedzieliśmy, że będzie rematch, czyli rewanż między Kenobim a Vaderem. Nie wiedziałem tylko, że będzie tak szybko w odcinku, bo chyba w 10 czy 15 minucie się zaczął. W każdym razie bardzo fajnych kilka easter eggów, nawet ja znalazłem. No dobra, przez kilka mam na myśli jeden, gdzie Vader miał wyższą pozycję, tak jak wcześniej miał Kenobi, I have higher ground, it's over, tak teraz Vader miał wyższą pozycję, a i tak niby przegrał. Dobra, w każdym razie moje pytanie jest takie.
Dlaczego Kenobi nie zabił Vadera? Odpowiedź może być prosta, bo muszą wydarzyć się kolejne filmy. No ale słuchajcie, miał idealną okazję, żeby go wykończyć. Zyskał jakąś drugą młodość, drugą siłę, pokonał Vadera, no praktycznie go pokonał, miał go, bo tylko wystarczyło, żeby machnął mieczem i Vadera by nie było, nie byłoby całego zła na świecie, które się wydarzy po wydarzeniach z tego serialu. Tak więc tak naprawdę to wszystko jest wina Kenobiego. Dlaczego on go nie zabił? No wiadomo, Vader czy Anakin był jego padawanem i prawdopodobnie dlatego go nie zabił. No ale gdyby tylko Jedi mógł przepowiedzieć przyszłość, w sensie nie przepowiedzieć, tylko widzieć przyszłość, to by zobaczył, co Vader zrobi w przyszłości, no to może by się zastanowił dwa razy nad tym machnięciem mieczykiem, bo to tak dużo nie wymaga od Kenobiego, tylko siup i Vadera nie ma. Dobra, także to są dwa moje pytania, drogi widzu, odpowiedz mi na nie, tak abym zrozumiał już w pełni ten serial. Teraz chwilę sobie porozmawiamy o finale. Czy to był dobry finał tego sezonu? Muszę wam powiedzieć, że liczyłem na jakiś fajny, epicki finał. I tu się nie zawiodłem tak naprawdę, bo liczyłem tylko na jedną, tylko na walkę Vadera i Kenobiego, że będzie widowiskowa, że będzie długa, że będzie pełna zwrotów akcji. No i powiem wam, no były zwroty akcji, była dosyć długa ta walka, była widowiskowa, także ja jako niezbyt duży fan Gwiezdnych Wojen uważałem, że ta walka była spoko, ale jeżeli ty jesteś mega fanem Gwiezdnych Wojen, no to powiedz mi, drogi widzu, w komentarzach poniżej, czy według was jest to satysfakcjonujący rewanż. Druga sprawa to recenzja całego sezonu. Generalnie ten sezon, i tu jest recenzja od kogoś, kto nie zna się tak bardzo na Gwiezdnych Wojnach. Generalnie cały sezon był nudny, był taki nijaki, nie wiadomo w którym kierunku szedł. Cały sezon polegał na tym, że Obi-Wan Kenobi ratuje Leję. Wiem, że bardzo dużo osób czekało na ten serial, że to będzie jakieś objawienie ze świata Gwiezdnych Wojen, że Ewan McGregor wróci jako Obi-Wan, że tu będzie coś po prostu niesamowitego. A tak naprawdę to wszystko się ciągnęło jak flaki z olejem. Było kilka oczywiście fajnych momentów. Dla fana Gwiezdnych Wojen to pewnie jest mega serial i tak dalej, ale może się mylę, daj mi znać w komentarzach. Ale Czegoś mi tu brakowało, jakiegoś elementu tych klasycznych Gwiezdnych Wojen, które kiedyś oglądałem, bo tak, obejrzałem wszystkie 9 filmów w tym momencie. Czegoś takiego efektu wow, bo znaczy ja osobiście tego nie pamiętam, ale pytałem taty, mój tata poszedł do kina w 77 roku na pierwszą część Gwiezdnych Wojen i jak wyszedł z kina, to pamięta, że mówił, że to jest coś niesamowitego, że to jest po prostu tworzy się historia w tym momencie, że czegoś takiego jeszcze w kinach nie było. No i właśnie czegoś takiego, ja wiem, że to nie jest kino, tylko to jest serial, nie zrozumcie mnie źle, ale czegoś takiego mi tutaj brakowało. Brakowało mi takiego efektu wow, takiego, że o kurde, co tu się dzieje? Chociaż nie tylko efektami specjalnymi, ale mogliby wprowadzić jakąś mega fajną postać. Może kogoś ponad Dark Sidiousem, jeżeli jest ktoś, to nie wiem, jeżeli nie ma, no to kogoś ponad nim. Czy jakąś fajną interakcję między Palpatinem a Vaderem, coś czego jeszcze nie widzieliśmy. A tak to było takie na takim jednostajnym, jednolitym poziomie, gdzieś tam poniżej moich oczekiwań. Nie to, że miałem jakieś super wysokie oczekiwania, ale tak jak powiedziałem, czekałem na jakiś efekt wow, którego nie dostałem. Wydaje mi się, że cały sezon jest mega nudny, jeżeli powstanie, a raczej powstanie, no bo jednak hajs się zgadza. Drugi sezon, no to mam nadzieję, że twórcy już wtedy nam pokażą coś mega fajnego, coś naprawdę, co przykuje wzrok nie tylko fanów Gwiezdnych Wojen, ale też zwykłych szarych ludzi, zwykłych fanów po prostu serialów i kina ogólnie. Tak więc, jak oceniacie finał jako finał sezonu, jak oceniacie cały sezon Obi-Wan Kenobi? No i dajcie mi znać, znaczy dajcie mi odpowiedzi na moje dwa pytania. Co Reva miała na myśli, że chce sprawiedliwości dla Luka i dlaczego ten Vader nie zginął w końcu w tym finale? Zaoszczędziłoby to naprawdę mnóstwo, mnóstwo kłopotów. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia w następnym materiale.